Temat tygodnia.
Dzień dobry, tu Łukasz Lipiński, witam w kolejnym odcinku podcastu Tygodnika Polityka Temat tygodnia. A w tym tygodniu wrócimy do tematu formowania nowego rządu przez opozycję i generalnie efektów ostatnich wyborów, ale skupimy się na jednym z aspektów tej sprawy, to znaczy na zapowiadanym przez liderów obecnej opozycji czy partii demokratycznych powrocie do Europy. No jak wracamy do Europy, to warto zajrzeć, jak na to patrzą w Brukseli, a nie ma lepszej osoby, z którą można by o tym porozmawiać, niż Tomasz Bielecki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tomasz Bielecki jest korespondentem polskich mediów w Brukseli, Deutsche Welle, Gazety Wyborczej, pisze także do Polityki. Już rozmawialiśmy kilka razy o sprawach europejskich. Może zacznę od pytania o taką generalną reakcję Brukseli, bo jak ja rozmawiałem z jakimiś urzędnikami czy osobami, które tam są głównie umiejscowione, to nie było takich dużych nadziei przed wyborami w Polsce i ten sukces partii demokratycznych, miałem takie wrażenie, został przyjęty z takim, no z jednej strony z radością, ale z drugiej strony z takim pewnym niedowierzaniem. Tak było?
Tak, tak, rzeczywiście można tak określić. Początkowo to niedowierzanie było tak mocne, że, że nawet kiedy wyszliśmy poza exit pole, już były wyniki, to, to jeszcze było powątpiewanie. Ale tak mówiąc już z dystansem czasowym i, i, i na poważnie, no to jest nazywane po rozmowach takich kuluarowych przez polityków unijnych, urzędników unijnych tutaj w Brukseli, no bywa nazywane najlepszą wiadomością dla Unii w tym roku. Rzeczywiście wiadomością, która no, przerosła te oczekiwania. Tutaj instytucje unijne, one od kilku miesięcy, to było bardzo znaczące, nie ustawiały, nie ustawiały się w, w taki, na przeczekanie rządów PiSu, raczej negocjacje z Komisją Europejską, w Radzie U E, w Parlamencie Europejskim, one toczyły się z, z rządem Morawieckiego w takim dosyć zwykłym trybie. To trochę była taka pragmatyka urzędowa Brukseli, ale trochę jednak zakryło się za tym to właśnie oczekiwanie, czy, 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 czy brak oczekiwania, że wybory przyniosą, że są duże szanse, że, że przyniosą przełom. Potem zaskoczenie, no i teraz wielka nadzieja, że, że będzie zupełnie inaczej, choć to nie znaczy, że zupełnie gładko. Unia może żyć z Orbanem, z Ficą, który będzie pewnie pragmatyczniejszy od Orbana. To są kraje, to się liczy, wielkość się liczy w Unii Europejskiej. Liczy się formalnie poprzez wagę głosu mierzoną ludnością w Radzie U E i też wielkością gospodarki i tak dalej, i tak dalej.
Rządy tak mocno eurosceptyczne jak w Polsce, piątym co do wielkości kraju Unii Europejskiej, no to, to była znacznie większa przeszkoda w sprawnym funkcjonowaniu Unii Europejskiej. Znacznie, znacznie większa niż Orban czy, czy, czy Fico, więc oczywiście można powiedzieć, ta ulga, gotowość do resetu jest, jest bardzo duża.
W Polsce mówi się, że ten taki powrót do Europy ma być jednym z takich najważniejszych punktów umowy koalicyjnej, która ma być ujawniona zapewne w piątek przez zawierające je cztery ugrupowania. Ja chciałem zapytać na początek, zanim zaczniemy grzęznąć w różnych szczegółach, na ile taka zmiana nastawienia może już coś zmienić w tych relacjach między polskim rządem a unijnymi instytucjami, na ile rzeczywiście Polska może wrócić do tego takiego głównego nurtu Unii Europejskiej, czyli jakby usiąść z powrotem przy stole i zacząć przejawiać jakąś aktywność poza no, takim w sumie głównie blokowaniem i wkładaniem kija w szprychy, bo zdaje się, że w ostatnim czasie, zwłaszcza w ostatnich miesiącach, rząd Morawieckiego w dużym stopniu głównie się zajmował właśnie tym.
Tak, to może być duża zmiana. Polska przed dwa tysiące piętnastym rokiem, temu sprzyjały również okoliczności gospodarcze i inne polityczne w Europie, w Unii Europejskiej. No, używając kalki z angielskiego, boksowała w wadze cięższej niż jest, ponad swoją wagę. Potrafiła to robić z kilku różnych powodów, również z racji konstruktywnego podejścia, które pozwalało budować duże zdolności koalicyjne. Unia, czyli ten mechanizm permanentnych negocjacji, no to jest taki, taki stwór, w którym często zmienianie od środka, tkwiąc w środku procesu, a nie wetując z zewnątrz, osiąga się znacznie więcej. I tutaj wetowanie nie pomaga. Przykładem są negocjacje reformy paktu migracyjnego, które były prowadzone w ostatnich miesiącach i, i kluczowe, najtrudniejsze dla Polski głosowania odbyły się w kilku ostatnich tygodniach przed wyborami. To były głosowania nad propozycjami w kształcie negocjowanym w praktyce bez udziału Polski i Węgier, ponieważ dyplomaci z różnych krajów unijnych w Brukseli tłumaczyli to wprost, poza protokołem, ale wprost, Polska i Węgry i tak będą przeciwko każdemu rozwiązaniu, więc nie warto marnować kolejnych tygodni czy nawet miesięcy na urabianie kompromisów, dawanie ustępstw, bo i tak na końcu będzie nie. To podejście konstruktywne, które trudno czasami wyjaśnić, a, a które sprawdza się w Brukseli, to tkwienie w środku procesu, w środku negocjacji, no pozwala pchać, pchać, pchać te rokowania w, w sprzyjającym kierunku znacznie bardziej niż to wetowanie z zewnątrz. I teraz myślę, że Polska, która wybory nie zmieniły, nie zmieniły wagi gospodarki Polski w Unii Europejskiej, a, a to jest bardzo duży wyznacznik, bardzo ważne kryterium, które, które przesądza o, o wadze politycznej krajów Unii Europejskiej, nie w NATO, nie w Europie, w Unii, w Unii Europejskiej. Wybory tego w przypadku Polski nie zmieniły. Natomiast to podejście konstruktywne, negocjacyjne, nie wetowanie wszystkiego, które zwiększy zapewne zdolności koalicyjne, plus no, brukselskie doświadczenie Tuska, no, będzie pomagało zmniejszać tą asymetrię między Polską a najbardziej kluczowymi krajami Unii, czyli największymi gospodarkami, Niemcami i Francją. Mówię o zmniejszaniu asymetrii, oczywiście nie o, ta, o, która pozostanie, tak, ponieważ o, o, ona jest strukturalna, mierzona, mierzona ciężarem gospodarki.
Jak już jesteśmy przy wadze Tuska, to może porozmawiajmy o tej jego wizycie. Donald Tusk pojechał do Brukseli już po wygranych przez Partie Demokratyczne wyborach, no ale długo jeszcze przed nominacją na premiera, która zresztą jeszcze do tej pory nie, nie nastąpiła. Głównym tematem, który poruszał Tusk podczas tej wizyty, była kwestia odblokowania unijnych funduszy, w tym K P O, który był też ważnym tematem kampanii Partii Demokratycznych. Donald Tusk z takim dosyć dużym optymizmem się wypowiadał o tym odblokowaniu tych funduszy, no ale jak, jak czytamy, czy próbujemy wchodzić w szczegóły, no to, to nie będzie taki super prosty proces, zwłaszcza że pewne zmiany, które Polska musi dokonać, no, y, mogą być trudne do zrobienia chociażby ze względu na weto prezydenta.
Tak, ten optymizm Tuska i zapowiedzi przedwyborcze i powyborcze o, o, o bardzo szybkim odblokowaniu pieniędzy z K P O wywołują, mówiąc wprost, pewną konfuzję w Komisji Europejskiej wśród ludzi, którzy odpowiedzialni są za pilnowanie praworządnościowych warunków, między innymi w krajowych planach odbudowy. Warunki są, jakie są. Komisja Europejska ryzykowałaby swój autorytet, ryzykowałaby kompromitację swoją jako strażniczki traktatów unijnych, gdyby odpuściła te warunki, które wynegocjowała z rządem Morawieckiego i przez długie miesiące tłumaczyła czy odpierała argumenty rządu Morawieckiego, że już obecne przepisy wystarczają do, do wypełnienia tych warunków, że tam rząd polski powoływał się na zapisy z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, które w jakiejś interpretacji w praktyce polskich sądów miałyby spełniać te wymagania z kamieni milowych, te, te niewypełnione, ponieważ mamy ustawę Dudy, która spełniła dużą część warunków praworządnościowych z K P O. W ocenie Komisji Europejskiej pozostały dwa elementy: test niezależności sędziów i dostęp do niezależnego sądu dyscyplinarnego dla sędziów, warunki sprecyzowane przez Komisję Europejską przed rokiem. Rząd Morawieckiego usiłował przekonywać komisarza Reyndersa i komisję, że właściwie te warunki spełniają dotychczasowe przepisy. Komisja odpowiedziała, że nie, odpowiadała uparcie, że nie i nie. I teraz zmienienie tej diagnozy wskutek zmiany rządu w Polsce, no, no trudno sobie wyobrazić i lepiej nawet nie myśleć, jakie miałoby to znaczenie dla negocjacji i nacisków Komisji Europejskiej na Węgry i inne kraje, które mają problemy z praworządnością mniej głośne, czy na przyszłe problemy innych państw w tej kwestii. Komisja Europejska, przynajmniej w jakiś stan jest na dzisiaj, potrzebuje zmiany stanu prawnego w Polsce. Wydaje się, że ustawa jest najbardziej oczywiste, oczywistym wyjściem, chociaż no, rozmówcy podkreślają o zmianie, podkreślają potrzebę zmiany stanu prawnego. Tusk, powiedziałbym, że prowadzi, zauważyłem z polskimi mediami, trochę grę informacyjną, mówiąc delikatnie, bo Polska, niezależnie kto w grudniu będzie już premierem, uzyska prawo do zaliczek ponad pięć miliardów euro z takiego dodatkowego rozdziału negocjowanego teraz do K P O, który się nazywa Repower E U, taki rozdział energetyczny. Te negocjacje muszą się zakończyć do, do końca tego roku i być zatwierdzone przez, przez, przez Radę U E. I chociaż to jest część K P O, to jest to nowy rozdział z nowym prawem do zaliczek, które nie są objęte wymogami kamieni milo-, milowych, więc jeśli bardzo to jest prawdopodobne, te negocjacje zakończą się sukcesem, a byłoby bardzo zaskakujące, gdyby się nie zakończyły, to polski rząd, ktokolwiek by wówczas nim, nim kierował, będzie mógł w grudniu ogłosić, że Polska zyska-, zyskała prawo do pięciomiliardowej zaliczki rozsmarowanej przez najbliższe kilka miesięcy. No, formalnie z K P O, z nowego rozdziału K P O. Jak widzę wypowiedzi w Brukseli i, i, i w polskich mediach niektórych ludzi Tuska, no to oni mówią o tym Repower E U i mówią o odmrożeniu K P, części K P O, ale tak naprawdę mówią o czymś nowym. No, trzeba <laughs> uważać, żeby tego nie mieszać.
Nie wpaść w tą pułapkę. Czyli krótko mówiąc, wygląda to w ten sposób, że Polska zapewne dostanie te pieniądze z Repower, z tego nowego rozdziału K P O, natomiast zaliczkę, tak.
Zaliczkę. Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o te fundusze z głównej części K P O, no to Jak rozumiem, konieczna będzie jakaś zmiana stanu prawnego. A jeśli prezydent znowu zawetuje taką ustawę lub skieruje do Trybunału Konstytucyjnego, tam jest jakaś możliwość czy pole do, do ewentualnej renegocjacji, czy do przedsięwzięcia przez Polskę jakichś takich działań pozaustawowych, które by umożliwiły, no tutaj były różne pomysły, chociażby dotyczące tego, że to sądownictwo dyscyplinarne w międzyczasie może zostać po prostu uzdrowione w jakiś, w jakiś sposób.
Ludzie w Komisji Europejskiej niczego tu nie, nie, nie przesądzają i myślę, że nie zaczęło się poważne myślenie na ten temat. Tak naprawdę te, te niespełnione warunki zostałyby w dużej mierze spełnione nie poprzez na przykład ustawę, która tkwi w Trybunale i odesłana tam przez prezydenta Dudę, ale poprzez uznanie wyroku T S U E o sprzeczności ustawy kagańcowej z prawem unijnym. Tak naprawdę gdyby ustawa kagańcowa zniknęła z polskiego systemu prawnego, nie wiem, wskutek orzeczenia odnowionego Trybunału, trudno mi tutaj to spekulować, to tak naprawdę te warunki byłyby w dużej mierze spełnione, ponieważ no, chodzi o rzeczy teraz, znaczy o, o, o ponad roku, w negocjacjach tych praworządnościowych w sprawie K P O chodzi tak naprawdę o, o kilka punktów, o dwa punkty, które wprowadziła ustawa kagańcowa. O ich PiS zaproponował ich wyeliminowanie przez zastąpienie nowymi, ale po prostu odwołanie, wycofanie ustawy kagańcowej jako takiej, czyli wykonanie wyroku Trybunału Sprawiedliwości U E przez Polskę, wdrożenie tego wyroku spełniłoby warunki praworządnościowe z K P O.
Czyli krótko mówiąc, tutaj musimy poczekać na skutki takich decyzji. To jest bardzo ciekawe, że z jednej strony mamy do czynienia z jedną rzeczą, która jest bardzo zrozumiała, czy fundusze, ale z drugiej to wszystko grzęźnie w takich prawniczych szczegółach, no ale też w bardzo istotnych dla polskiego porządku prawnego rzeczach, czyli przypomnijmy, chodzi o niezależność sędziów i o to, żeby sędziowie podlegali też prawdziwym sądom, jeśli chodzi o postępowania dyscyplinarne. Porozmawiajmy też o innych aspektach tego powrotu do Europy. W swoim tekście, w którym relacjonowałeś wizytę Tuska w Brukseli, zwróciłeś uwagę na to, że Tusk dosyć asertywnie się wypowiedział w, te, w sprawie tak zwanej reformy instytucjonalnej. Ta reforma ustrojowa polegająca na zwiększeniu roli głosowania większościowego, a zmniejszeniu liczby tematów, które są rozstrzygane za pośrednictwem jednomyślności, jest też no, mocno forsowana przez Niemcy i Francję. Niemcy łączą ją z ewentualnym dalszym rozszerzeniem Unii Europejskiej, a Francuzom po prostu zależy na tym, żeby pewne rzeczy popchnąć do przodu. Z kolei Donald Tusk, no, ze względu na taką wewnętrzną sytuację polityczną, nie może być nadmiernie uległy wobec tych dwóch krajów, więc widać, że tutaj w tej sprawie takiej kluczowej dla przyszłości Unii, no, będzie między Polską a Francją i Niemcami pewne napięcie.
Tak, i myślę, że to stanowisko Tuska, ono może być zaskoczeniem dla części unijnej Brukseli. Ono było po, po wyborach Brałem udział w kilku debatach na temat wpływu wyborów na Unię Europejską i zauważyłem, że ci brukselscy eksperci, a nawet część dyplomatów jakoś no, ciesząc się z, ze zwycięstwa sił prounijnych, nie zauważała, że, że to nie ta konstruktywność Tuska niekoniecznie będzie oznaczała dużej asertywności, jeśli chodzi o, o reformy, te reformy ustrojowe. Tusk jeszcze jako przewodniczący Rady Europejskiej i premier w dawnych czasach był bardzo przywiązany do zasady jednomyślności, ale to w tych kwestiach, w których, w których przewiduje ją w normalnym trybie traktat lizboński, na pewno w sprawach zagranicznych, być może bardziej znaczące dla Brukseli, ale jak się okazuje trochę zapomniane, było to w czasach jego szefowania Rady Europejskiej. Tusk podkreślał wagę, wagę jednomyślności. Być może to jest pewna cecha tego urzędu, ponieważ jego następca Charles Michel też kanałami oficjalnymi, nieoficjalnymi, rozmawiając backgroundowo z mediami, też sygnalizuje, czy mówi o swoim ogromnym sceptycyzmie wobec pomysłów ograniczania reguł jednomyślności, na przykład w polityce zagranicznej. I to no, będzie, będzie konflikt. Ta, ta reforma, te zmiany, przejście do większości kwalifikowanej od jednomyślności w niektórych aspektach polityki zagranicznej nie wymaga nawet zmiany traktatu, aczkolwiek wymaga uprzedniej jednomyślnej zgody krajów Unii na, na taką reformę. Ta reforma jest naj, najmocniej promowana przez, przez Niemcy od ponad roku już teraz i właściwie sceptycy czy przeciwnicy tej, tej, tej reformy no próbują, to jest to zadanie, no jeśli ktoś jest przeciwnikiem na najbliższe kilka, kilkanaście miesięcy, tym zadaniem jest no, próba zapobieżenia temu coraz mocniejszemu wiązaniu tej reformy z rozszerzeniem. Niemcy, kanclerz i szefowa M S Z-u odmawiają jednoznacznych deklaracji, że ta reforma ma być warunkiem rozszerzenia, ale no na to, na taką taktykę negocjacyjną za parę lat idzie, może się skończyć taką ofertą transakcji, chcecie rozszerzenia, chcecie przyjęcia Ukrainy. My też chcemy, ale, ale no najpierw potrzebujemy zmiany, zmiany tych ustrojowych, ustrojowych Unii. No być może Tusk jako premier no będzie potrafił, a w każdym razie będzie się bardziej starał, oprócz mówienia zwykłego nie, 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 co robił rząd Morawieckiego, będzie się bardziej starał, żeby, żeby temu powiązaniu zapobiec. Trzeba powiedzieć, że Polska, czy to nie jest kwestia osamotnionej Polski, Węgier, W tym sprzeciwie myślę, że jest kilkanaście państw Unii i nie tylko z państw przyjętych do Unii od dwa tysiące czwartego roku, które są bardzo sceptyczne wobec tych, tych pomysłów. Więc no tutaj w tej kwestii będą tarcia. Myślę, że część koalicjantów, przyszłych koalicjantów rządowych Tuska, no Lewica, ona jest przynajmniej jeśli chodzi o wypowiedzi z kampanii wyborczej, przyjaźniej czy przyjaźnie w ogóle nastawiona wobec takich reform, no ale myślę, że tutaj jednak Tusk będzie dominował w polityce unijnej w swoim, w swoim rządzie. Więc Bruksela napotka jego asertywność w tej kwestii, w kwestiach Zielonego Ładu, jak myślę, w kwestiach, no, mówiąc delikatnie, braku entuzjazmu wobec obowiązkowej solidarności w polityce migracyjnej i tak dalej, i tak dalej.
No właśnie, chciałbym poruszyć te dwa tematy jeszcze na koniec. Pierwszy temat to jest właśnie Zielony Ład. Przypomnijmy, to jest ta cała transformacja Unii Europejskiej w, w przestrzeń, która będzie bardziej ekologiczna, mniej emisyjna, czy w zasadzie zeroemisyjna w stosunkowo krótkim okresie czasowym. Tutaj pojawiło się dosyć sporo różnego rodzaju problemów i rzeczywiście w wypadku Polski jest to trudna reforma, bo owszem, są w niej pewne konfitury, czyli pewne fundusze na transformację energetyczną, no ale z drugiej strony dla Polski, która pod wieloma względami ma, ma opóźnienia wobec krajów zachodnich, jeśli chodzi o infrastrukturę, ta reforma niesie z sobą gigantyczne koszty i tutaj z punktu widzenia Polski wydaje się, że Donald Tusk też no, nie będzie jakimś entuzjastycznym zwolennikiem jej przyspieszania.
Tak, Tusk wprawdzie odchodząc z Brukseli, z urzędu szefa Rady Europejskiej deklarował publicznie, że jedna z rzeczy, czy główna rzecz, w której sprawie zmienił się w Brukseli, czego się nauczył w Brukseli, no to jest przekonanie do potrzeby, czy silniejsze przekonanie co do potrzeby, co do zielonej transformacji. Przecież Tusk jako premier, zgodnie z tradycją wszystkich polskich rządów, no, próbował tę reformę opóźniać, sabotować, podkładać nogę i tak dalej, i tak dalej. Bo ta transformacja rzeczywiście jest bardzo kosztowna dla polskiej gospodarki, grozi dużymi kosztami społecznymi, jeśli nie zostanie sprawnie przeprowadzona, a żeby być sprawnie przeprowadzona, to wymaga ogromnego wysiłku administracyjnego, politycznego, legislacyjnego, więc jest to trudne zadanie. I jeśli popatrzeć na głosowania europosłów P O i PiSu w Parlamencie Europejskim, wieloletnie głosowania, no, głosowania przez wiele ostatnich lat w tych kwestiach, to, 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 to widać, że to jeden z nielicznych, znaczy jeden z głównych obszarów, w którym głosowali bardzo często tak samo. Czyli te zastrzeżenia przez PiS może w sposób taki uciążliwy były opakowywane w tą retorykę suwerennościową obrony Polski przed dyktatem Brukseli czy też Berlina. Z Tuskiem spodziewam się, że, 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 że tego tak nie będzie, że tak nie będzie. Natomiast ta asertywność w sprawie Zielonego Ładu no, się, się nie zmieni. I za PiS, i za, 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 za rządów nowego rządu Tuska, no, no w Polsce będzie chodziło o jak najlepsze przykrojenie tej polityki na polskie potrzeby, uzyskanie jak największych funduszy w kolejnych bitwach o kolejne fundusze budżetowe z innych źródeł, które, które rekompensowałyby te, te koszty dla polskiej gospodarki i to będzie kontynuowane. Być może dla negocjacyjnych partnerów polskiego rządu w, w Brukseli i w innych krajach unijnych, Tusk może być nawet trudniejszym partnerem niż PiS, bo w sprawie PiSu można było powiedzieć, że oni znowuż mówią nie, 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 tak jak mówią we wszystkich innych kwestiach, natomiast tutaj będziemy mieli prounijnego, proeuropejskiego, konstruktywnego, uśmiechniętego premiera, który przyjedzie do Brukseli i też powie, że mu nie odpowiada kolejny element Zielonego Ładu. I nie będzie można go tak łatwo zbyć.
To prawda. No i podobnie będzie też w sprawie tej propozycji obowiązkowej solidarności migracyjnej. Z jednej strony no Tusk myślę, że nie będzie się posuwał do, do tego, co robił Mateusz Morawiecki, czyli wetowania wszystkiego na twardo. Natomiast no na pewno będzie w tej sprawie negocjował, bo ten temat będzie cały czas podgrzewany przez będący w opozycji PiS i tutaj o jakąś łatwą zgodę Polski na ten pakiet w obecnym jego kształcie nie ma mowy.
Tak, przy czym znowuż wrócę do czasów Tuska jako szefa Rady Europejskiej, który promował i wypromował kilka lat temu, po dwa tysiące piętnastym roku, polityczną umowę przywódców unijnych, że zmiany co do obowiązkowej solidarności, która w obecnym projekcie nie oznacza obowiązkowej relokacji, bo, bo, bo jest ekwiwalent pieniężny możliwy, to będą podejmowane jednomyślnie. Rzeczywiście taka polityczna umowa kilka lat temu była. Ona była ponawiana co pół roku dla każdej kolejnej unijnej prezydencji. Jakiś czas temu przestano ją ponawiać i właściwie no, to, to jest dorobek rządów PiS, rządu Morawieckiego, że Unia odeszła od tego takiego do porozumienia, że, że tutaj będziemy szukali konsensusu i, i właściwie no, te przepisy ze strony Rady Unii Europejskiej zostały już przegłosowane. One teraz będą negocjowane z Parlamentem Europejskim i później ostatecznie zatwierdzone przez, przez Radę U E w kompromisowej wersji, ale no tutaj trudno będzie cokolwiek odkręcić. Nawet jeśli Polska nadal będzie głosowała za Tuska przeciw, to już postanowiono, że stosujemy zwykłą traktatową zasadę i w tej kwestii ten traktat lizboński pozwala na większość kwalifikowaną i ta większość będzie. Więc być może tutaj nie jestem politycznym superem <laughs> Tuska, ale tak naprawdę no być może jednak będzie się musiał uciec do publicznego stwierdzenia, i to będzie prawda, <clears throat> że sprawę przegrał Morawiecki.
Mhm.
Rozstrzygnięto, że odchodzimy od, konsens- od szukania konsensusu i przegłosowano wstępną wersję, czy przegłosowano w Radzie U E w gronie ministrów unijnych ich propozycje. One są teraz Europami negocjowane, ale te teksty już są przyjęte. Mają zostać sfinalizowane i tutaj no, nie jest wiele do odkręcenia. To, czego może polski rząd próbować, no to te przepisy w sprawie obowiązkowej solidarności pozostawiają dużą uznaniowość, mówiąc ogólnie Brukseli, Komisji Europejskiej z Radą U E, dawania ulg z powodu przyjmowanych wcześniej uchodźców. No jest ten element, który Komisja eksponowała Ukraińców wielu w Polsce. On nie będzie taki istotny za dwa, trzy lata, kiedy te przepisy wejdą, wejdą w życie. No ale tutaj jest jakieś pole manewru. Natomiast zablokowanie tych przepisów jako co, co do reguły właściwie jest poza możliwościami obecnego rządu. Trzeba tłumaczyć, że zgodnie z prawdą, że, że sprawę przegrał, przegrał w ostatnich miesiącach. W tym roku w głosowaniach przeprowadzanych od czerwca przegrał rząd Morawieckiego.
Jestem ciekaw, jak to się rozwinie w Polsce. No, porozmawialiśmy o tym powrocie do Europy. Widać, że wchodząc w szczegóły, tam jednak sporo zagadnień jeszcze pozostanie takich dyskusyjnych i ten powrót do Europy nie będzie prosty. Niemniej jednak ja bym na koniec wrócił do tej konkluzji, że dużo lepiej jest wpływać na politykę unijną, będąc w środku i biorąc udział w negocjacjach, niż stojąc z boku i powtarzając nie, co nieustannie robił rząd Morawieckiego. Jakimś przykładem na to właśnie jest ta obowiązkowa solidarność w sprawach migracyjnych. Moim gościem był Tomasz Bielecki, korespondent polskich mediów w Brukseli. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A ja już zapraszam Państwa na kolejny podcast tygodnika Polityka Temat Tygodnia, ale nie za tydzień, tylko za dwa tygodnie będziemy mieli tygodniową przerwę. Dziękuję i do usłyszenia.
Cieszymy się, że słuchasz naszych podcastów. Powstają one między innymi dzięki wsparciu cyfrowych prenumeratorów. Dołącz do grona naszych subskrybentów, aby słuchać tekstów z Polityki w wersji audio oraz mieć pełny dostęp do tygodnika i jego wydań specjalnych. Szczegóły na polityka kropka p l.